W Dębicy powstał HUB, czyli magazyn logistyczny przeznaczony na pomoc humanitarną dla mieszkańców Ukrainy. To wynik inicjatywy oraz współpracy polsko-niemieckiej, ukraińsko-niemieckiej i bałtycko-niemieckiej Izby Przemysłowo-Handlowej, niemieckiego Federalnego Ministerstwa Polityki Żywnościowej i Rolnictwa oraz miasta Dębica.
To jest bardzo dobre i bardzo to nam pomaga, ja myślę. Może nie tak, nie tak, nie tak moralnie jak fizycznie, zwyczajnie, ale niedawno byłam w domu na Ukrainie i nie mogę wam przedać słowami, co, co, jakie tam uczucie.
Nie sztuka mieć towar, tylko trzeba go dobrze wysłać, żeby za niego nie płacić też V A T u i żeby dotarł na miejsce, bo wiemy, że jest, są duże potrzeby na terenie Ukrainy i tak te transporty musimy organizować, żeby one dotarły do potrzebujących. To też dzisiaj za godzinę ładujemy dużego tira do Czernichowa. Miasto Dębica złożyło zbiórkę plus samorządy lokalne i wysyłamy. Myślimy, mamy pozwolenie od mera Czernichowa, że pozwoli pojechać taką no nie za bardzo dobrą drogą uszkodzoną, ale mamy zezwolenie i myślę, że na święta ten towar dotrze.
Będą przyjeżdżały samochody ciężarowe z Niemiec. To są samochody z sieci handlowych, przede wszystkim Aldi, z tego co wiem. Będą przywoziły w sześciu kategoriach różnego rodzaju żywności. Żywność, woda, w zasadzie wszystko, co jest potrzebne do, do egzystencji. Później będzie to rozładowane u nas i przeładowane na samochody ukraińskie, które będą trafiały bezpośrednio już do potrzebujących, czy to w Mariupolu, czy w Chersoniu, czy nawet w, w Kijowie, bo tam też jest pomoc potrzebna w tym obrębie.
Dla mnie to jest, to jest no, um, ogromne, to jest tak, tak piękny przy, przykład, jak e, obywatele tutaj w Polsce i e, najpierw tutaj w Podkarpackie e, organizują pomoc dla e, obywateli Ukrainy e, i też e, e, to jest, to są tak duże liczby um, wolontariuszy, ale też e, pomoc od strony rząd polski i od rząd i od, od um, innych um, e, samorządowcy, od, od samorządowcy lokalne i regionalne.
Ich bin heute hier wirklich sehr gerne hingekommen, weil ich ähm, seit langer Zeit in der Ukraine arbeite, auf verschiedenen Posten hier und auch die Finnen und all unser Engagement im Agrarbereich ähm, und äh, auch das Engagement der A H K in der Ukraine seit so langen Jahren mitverfolge, ähm, dass ich mich eigentlich gar nicht wundere, dass eines der ähm, größten Projekte seit Kriegsbeginn hier eben auch über das ähm, Landwirtschaftsministerium in Berlin gelaufen ist, nämlich diese Koordinierungsstelle für die Lebensmittelhilfe Lebensmittelhilfe ähm, der deutschen Wirtschaft.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, bardzo witam serdecznie wszystkich tutaj obecnych i bardzo się cieszę, że mogłam tutaj dzisiaj przybyć. Przybyłam tu z prawdziwą radością. Od długu, od długich już lat, od wielu lat pracuję w, na rzecz Ukrainy, pracuję w Ukrainie i bardzo się cieszę, że tak dobrze rozwija się współpraca, również współpraca izb przemysłowo-handlowych. Od początku wojny prowadzimy taki duży projekt, który polega właśnie na zbiórce Środków na zbiórce artykułów spożywczych właśnie dla potrzebujących, dla potrzebujących osób w Ukrainie i bardzo, bardzo się cieszę, że udało nam się w ostatnim czasie zebrać około, zgromadzić tyle, tyle darów, że zaopakowaliśmy nimi dwieście ciężarówek.
Ähm, es gibt in der Ukraine seit so vielen Jahren ähm, Strukturen im Bereich Landwirtschaft und Lebensmittel, ähm, dass jetzt eben auch Partner da sind, um die von der deutschen Lebensmittelwirtschaft eingesammelten Spenden, die mittlerweile fast zweihundert Lastwagen ähm, umfassen ähm, und fast sechstausend Paletten, Paletten, ähm, dass die eben auch an verlässliche Partner in der Ukraine, ähm, die Menschen direkt äh, vor Ort ähm, äh, zur Hilfe kommen können.
To jest około sześciu tysięcy palet, takich jak widzicie Państwo tutaj na, na tym samochodzie i bardzo się cieszę, że te, te, te rzeczy będą mogły trafić do potrzebujących osób, że możemy się zdać na partnerów, również partnerów polskich, na których można polegać.
Ich habe gerade die Bilder aus Kharkiv gesehen und ich bin wirklich froh, dass auch Städte, die quasi gerade in Schutt und Asche gebombt werden, direkt davon profitieren können.
I te rzeczy trafią do osób, które tego bardzo potrzebują w bombardowanej, zamienionej właściwie w pył Ukrainie.
Podczas uroczystego otwarcia magazynu logistycznego poruszono temat między innymi wzajemnej współpracy i możliwości wspólnej pomocy dla Ukrainy. Dzięki podjętym działaniom do ogarniętego wojną kraju wysłano już herbatę, ciepłe napoje oraz pieczywo.